Siema widzowie, ja jestem Wiktor i będziemy kontynuować grę w Farminga 14. Zapraszam do oglądania. Musimy skosić pole. Tutaj na nasz przód i musimy wysypać na przyczepę zboże. O. Okej. Dobra. Teraz idziemy skosić te pole. To jest rzepak. To jest taka uprawa polowa. To możemy ją skosić. Czyli włączamy następująco header i możemy ruszać. I pamiętajcie, jeżeli chcecie dalej mnie oglądać, to pamiętajcie o łapce w górę i subskrypcji dzwoneczkiem, bo dopiero zaczynam i to by było dla mnie bardzo ważne. Więc jak to oglądacie, to proszę was bardzo. Nie zmuszam, ale chciałbym bardzo. Więc tak, jeśli dzisiaj skosimy, to może jeszcze posprzedamy jakieś zboża. Tak bym powiedział. Róże, bo mamy dużo w silosie już, bo kosiliśmy ostatnio. Se tu jedziemy ładnie. Zaraz będziemy mieli pełen kombajn. Widzicie, jak to szybko? Z jednego pola? Bo mówię, że ten nawóz dużo daje, widzowie. Dwa paski i już mam pełen kombajn, widzicie? Widzicie? Już mam pełen kombajn. No to teraz weźmiemy sobie traktorka naszego. Ojć. Pojedziemy sobie go wysypać z przyczepy. O, szybko, ładnie. Tutaj, tutaj. Fajnie. Wysypujemy z przyczepy. Wracamy. Oczywiście nie po polu. Tak trochę nieładnie po swoim polu jeździć. Sobie wracamy tutaj. Pod kombajn, pod rurę kombajna. Oj, trochę przejechałem. Dobra, nic się nie stało. To jest tutaj. I nam się taka czarna substancja, takie czarne z ziarenka nam się ładnie wysypują. Dobra, staniemy sobie obok pola. Na przykład tutaj. O. I się przełączymy. I kosimy dalej. Widzicie, co 2% nam takie podwójne te takie paski daje. Wiecie, o co chodzi chyba. Mam nadzieję. Cyk. Lecimy dalej. Lecimy z koksem, jak to mówią. Pamiętajcie o subiku, bo to jest dla mnie bardzo ważne. Ja bym chciał bardzo.
A my sobie tu kosimy. Bo dla mnie to jest kilka godzin cieszenia się, a wy po prostu możecie to zostawić w 5 sekund. Więc bardzo się opłaca wam. I lajka też musicie zostawić. A patrz, już mam zaraz znowu pełen kombajn, tak szybko leci, nie? O. Przesiadamy się. Wysypujemy. Wracamy. Tutaj w te same miejsce. Wsiadamy i kosimy. Dalej. Kontynuujemy, tak mówiąc. Wyłączamy, zawracamy pięknie. Jedziemy. Zawracamy. Cyk. Cyk. Włączamy i jedziemy dalej. Pełen kombajn. Przesiadamy się i jedziemy. Kurczę. To jeszcze raz podjedziemy. No i tutaj nie wyszło. Dobra, mamy. Wracamy. Jedziemy do silosu, mamy pełną przyczepę. Wysypać to. I później może to sprzedamy. Ładnie wysypujemy. O. I będzie odcinek może z samego jakby, wiecie, o co mi chodzi. Z samego, o! Jakiś bitka nam się odblokował, że 10 km przyjechaliśmy. Bardzo fajnie. Dostaliśmy za to 10 tysięcy, bardzo fajnie. Więc wracamy się do kombajna, tutaj odstawiamy, tak z przyczepą i kosimy dalej. Tak. Jedziemy.
Cyk. Jedziemy. Już taki ostatni paseczek nam został. O, pięknie. Włączamy. Zawracamy. Cyk. I jedziemy dalej. Słuchaj, chyba nie dojedziemy do końca raczej. Więc będziemy musieli wysypać tutaj. O. Wsiadamy się i jedziemy. Właśnie się światła nie włączyły. O. Ładnie nam się wysypuje na przyczepę. Możemy się na polu stanąć. Po co tam jechać i dokończyć tutaj. Cyk, pięknie. Możemy jechać wysypać. I może zrobimy tą misję. Cyk, wysypujemy. Pięknie. Okej. Odstawiamy kombajn. O, patrzcie, nam urósł tutaj ładnie. Cyk, odstawiamy kombajn. Poddaszek taki malutki. Takim poddaszem nawet bym powiedział. O, włączyłem hel. Dobra. Teraz wracamy i sprawdzimy misję tą. Idziemy wsypać. Teraz może wykonamy tą misję.
Sprawdzimy, co oni od nas chcą. O, musimy jechać po jakieś te. A tutaj szybko odszczepimy, musimy szybko jechać. Mapę trzeba włączyć. I jedziemy w to miejsce. Szybko robię tą misję. O pieniążki dostajemy 20 tysięcy, tam się chyba za to dostaję. Jeżeli się nie mylę. To trzeba kupić ten jeszcze jeden traktor, bo tak z jeden to jest bez sensu. Musimy go sprzedawać, bo nie jest tak fajny, taki słaby. Tak ładnie wygląda bardzo. Tak na starość, nie? Czyli sobie ładnie jedziemy. <clears throat> Na spokojnie, właśnie dużo czasu jest. Minuta to jest bardzo dużo czasu. O. Oj, ominąłem trochę. Tutaj. A, wpuściliśmy, dobra, dzięki. Jedziemy. To jest tutaj. Mam biogazownię. A to będzie tutaj. O, już widać. Są śledzie chyba, to są jakieś. Albo nie wiem. O. No i 20 tysięcy się nie myliłem. Wpływa na nasze konto. Dzisiaj zarobiliśmy 30 tysięcy, widzowie. To jest duża sumka nawet. Okej, a my se może posprzedajemy trochę. No, a sobie wracamy. Bierzemy przyczepę i jeszcze coś sprzedamy. Może dwie przyczepy w rzepaku może. Sprzedamy. A później się zaora w kolejnym odcinku. Tutaj mamy tą przyczepę naszą. Przepraszam, że mi tak laptop hałasuje. Chyba się nie wkurzycie na mnie. Nie wiem, czy to w ogóle słychać. Dobra, biorę rzepak. Nie. Tu jest rzepak, tak. Cyk. Pod takim kątem, no pewnie, że damy radę. O. Bierzemy rzepak. Gdzie mamy najdrożej? Patrzymy. Princess. I rzepak. Mamy najdrożej w station. To lecimy do station.
A gdzie to jest? Teraz trzeba sobie zobaczyć, znaleźć na mapie. Station, station, station. To jest to? Selling was not complete. No, ale gdzie my to mamy? Station. Tu? To jest młyn. Selling point. Mill to jest. To jest harbor chyba. Tak, to jest harbor. A gdzie to jest? Widzowie. Wiecie może? To? Slurry jakieś? To? Kurczę. To? Plant. Kurczę, gdzie to jest? Tutaj coś jeszcze było. Pamiętam. Na dół. O. O, station, jest. Dobra. Jedziemy tam. Ja to pamiętam, gdzie to jest, bo w którejś grałem dużo. Więc jedziemy. I pamiętajcie, jeżeli nie chcecie przegapić mojego filmu żadnego, to kliknijcie dzwoneczek i jak wrzucę jakiś film, to dostaniecie powiadomienie, więc fajnie chyba. Więc opłaca się suba z dzwonem dać. Naprawdę się opłaca. A my sobie jedziemy. <clears throat> Jedziemy. I jak ktoś napisze w komentarzu hashtag fajne, to przypnę mu serduszko, na serio. Ja nie kłamię nigdy. Widzowie. Ja swoich widzów bym nigdy nie okłamał nawet. Nie wiem, czy w ogóle są widzowie na tym kanale. Fajnie by było, bo subskrypcji to nie ma żadnej od jakiejś innej osoby niż z mojej rodziny, bo tylko ja żyję od swojej rodziny. Więc fajnie by było, jakby ktoś mi dał. Dobra, wysypujemy. Ile dostaniemy pieniążków? Oj, dużo dostaniemy. Mamy 60 tysięcy prawie. Dostaliśmy około 16 tysięcy. Więc fajnie. No, widzowie, i na tym musimy zakończyć swój odcinek. Później tam dojadę, bo ja już muszę kończyć. To trzymajcie się i elo.